Rzeczy po raz pierwszy publicznie w programie telewizyjnym. Sprzedają je jako towar, który przynosi sławę i popularność. Nie tylko program telewizyjny. Ta mównica jeszcze nie wystygła od przemówienia ministra Czarnka, który próbował zakrzyczeć rozdawanie willi swoim kolegom i znajomym. Prawdę mówię. I was ta prawda boli. I cóż, i mamy w trybie przyspieszonym nagle ustawę o postępowaniu egzekucyjnym w administracji. Niby nic nie jest, jak wysłuchaliśmy pana posła sprawozdawcę, pana posła reprezentującego stanowisko Prawa i Sprawiedliwości, to byśmy mogli pomyśleć o tym, że mówimy rzeczywiście o tym, żeby zmieniać przepisy dotyczące egzekucji, żeby było łatwiej, szybciej, sprawniej. Ale cóż, nagle w trakcie prac w komisji pan poseł Gawęda wrzuca trzy inne ustawy do środka do tej ustawy. Dla kogoś, kto się nie zna, banał, no przecież się spieszymy, ma być sprawnie. Problem polega na tym, że to jest łamanie przepisów prawa, ale także łamanie konstytucyjnej zasady demokratycznego państwa prawa. Nie wolno w ten sposób tworzyć prawa, nie wolno omijać procedury i wrzucać takich rzeczy. Trzy potężne ustawy wrzucone do niewinnej ustawy o egzekucji. I cóż, ta niewinność za chwilę wyjdzie. Jeszcze wczoraj minister Czarnek bronił swojego rozdawania nieruchomości kolegom i znajomym. A tutaj mamy oto taki przepis wrzucony przez posła Gawędę. Bo nie tak dawno, nie wiem, czy państwo pamiętacie, jesienią zmienialiśmy ustawę o Funduszu Edukacji Finansowej. 150 milionów złotych nazbieranych przez lata. I to od 1 stycznia na mocy tej zmienianej jesienią ustawy pan minister stał się dysponentem tych 150 milionów. Żeby były programy edukacyjne o tym, co to są finanse publiczne. I cóż dzisiaj mamy? W uzasadnionych przypadkach dysponent funduszu udziela dotacji celowej na realizację działań, które nie są objęte ogłoszonym przez niego programem. Cóż, panie ministrze, zazdrościł pan Czarnkowi. Teraz pan też chce mieć 150 milionów na rozdawanie kolegom i znajomym.
Przecież to jest drugi program Willa Plus. Ziobro ma Fundusz Sprawiedliwości, Czarnek ma swój fundusz i pan też chce mieć fundusz do rozdawania, jak pan sobie tego życzy. Ta ustawa przestała być ustawą o egzekucji administracyjnej. Ta ustawa zmienia wiele rzeczy. Te wrzutki są niedopuszczalne. Te poprawki, które zrobiliście, są niedopuszczalne. Ta pełna inwigilacja obywateli polskich. Przecież to, co zmieniacie w tej ustawie, że nagle ktoś zapomni zapłacić mandatu, dostaje to urzędnik skarbowy i natychmiast może zapytać dowolny bank o to nie tylko, co ten, co nie zapłacił mandatu, ma na kontach bankowych, ale także może zapytać, co ma współmałżonek. Gdzie tajemnica bankowa? Gdzie prawa obywatelskie? Co wy z tym krajem robicie? Zawłaszczacie go, a obywateli wkładacie w dyby, bo oni przestają być ważni. Prawo jest dla was, a nie dla obywateli. Wille są dla was, a nie dla obywateli. Pieniądze publiczne są dla was i waszych kolegów, a nie obywateli. I ta prawda pana boli.
Bardzo dziękuję.
Panie marszałku, przepraszam, bardzo ważna sprawa, ale.